Ostatnie ulewy pokazały, jak ważną rolę spełnia system odprowadzania wód deszczowych. Koncepcja miasta gąbki zdaje się być właściwym kierunkiem. Dlatego miejskie wodociągi i kanalizacja chcą poszerzyć inwestycje o kolejny projekt Bydgoszcz Zielono-Niebieska – retencjonowanie i zagospodarowanie wody deszczowej i roztopowej.
Ten projekt jest kontynuacją poprzedniego zrealizowanego w 2023 roku projektu deszczowego, ale tutaj jest położony większy nacisk na zagospodarowanie wody i na zielono-niebieskie rozwiązania.
W ramach tej inwestycji w Bydgoszczy powstanie 35 nowych zbiorników retencyjnych.
Zbiorniki zlokalizowane są w centrum miasta w Osowej Górze, w miejscach, które wymagały takiej lokalizacji, takiej interwencji, żeby zapobiec podtopieniom, zalewaniom posesji, zalewaniom dróg.
Jednak głównym celem tego projektu jest nie tylko zwiększenie retencji, ale przede wszystkim ilości zagospodarowanej wody deszczowej, po to, żeby miasto stało się bardziej odporne na konsekwencje zmian klimatycznych. Dlatego w 23 punktach Bydgoszczy powstaną dodatkowo komory oczyszczające, dzięki którym miasto nie tylko wchłonie deszczówkę, ale i będzie mogło ją ponownie wykorzystać.
Wody opadowe jak gdyby są bardzo cennym źródłem wody, żeby nie pobierać jej z wodociągów. W związku z czym pewne elementy projektu mają zakładać założenie spraw dwóch w jednym, czyli pozyskanie wody deszczowej na nowe zorganizowane tereny zieleni. One będą oczywiście opracowane w takiej formie naturalistycznej. Tam znajdą się rabaty z krzewów, łąki kwietne, tudzież ogrody deszczowe rozsączające te wody w terenie. Wszystko to ma wspomóc tak estetycznie, jak i racjonalnie gospodarowanie wodą opadową na terenie miasta.
Projekt ukierunkowany jest głównie na rozwój zieleni miejskiej, choć wykorzystanie deszczówki planowane jest na wiele sposobów. W wodę deszczową, oczywiście po jej oczyszczeniu, ma być zasilana m.in. fontanna przy Filharmonii Pomorskiej czy miejski szalet. W ramach pilotażu skorzystają też 4 szkoły, gdzie powstanie zielono-niebieska infrastruktura, np. ogrody deszczowe czy łąka kwietna. W przypadku szkoły przy ulicy Sardynkowej zasilany deszczówką będzie także staw znajdujący się w jej sąsiedztwie. Inwestycja dotrze nawet do samej siedziby miejskich wodociągów, gdzie deszczówka będzie wykorzystywana do zasilania myjni samochodowej czy do czyszczenia kanalizacji. Ale to jeszcze nie wszystko.
Takim chyba najciekawszym, najbardziej wartościowym przyrodniczo, ale też i społecznie jest projekt rewitalizacji Doliny Pięciu Stawów. Przypomnę, w tym miejscu w średniowieczu było ujęcie wody dla miasta. Z tego źródła, bardzo czystej w owym czasie wody, zasilano drewniany system wodociągów Bydgoszczy i ten system, proszę sobie wyobrazić, służył mieszkańcom Bydgoszczy przez 250 lat.
Dziś akwen jest za mały, żeby poradził sobie z naturalnymi procesami biologicznymi zachodzącymi w wodzie. Budowa specjalistycznej instalacji pomoże oczyścić zbiornik, a ujemny bilans wody uzupełnić oczyszczoną deszczówką. A dlaczego w zasadzie nie można wykorzystać deszczówki bez procesu jej uzdatniania?
Wody deszczowe są mocno zanieczyszczone i w takim nazewnictwie technologicznym należy nazwać je ściekami. My badaliśmy jakość wód deszczowych w Bydgoszczy i badamy cały czas z różnych obszarów, z różnych dzielnic, w różnym okresie, czy to pory roku, czy intensywności opadu. Wyniki tych badań mówią o tym, że jest to woda mocno zanieczyszczona, w szczególności zanieczyszczeniami odzwierzęcymi.
Proces uzdatniania polega na odfiltrowaniu zanieczyszczeń i dezynfekcji. Dopiero wtedy woda może być wykorzystana choćby do nawadniania terenów zielonych czy polewania ulic w celu likwidacji tzw. wysp ciepła i poprawy jakości powietrza.
Większość tych elementów jest niewidoczna, dlatego że zbiorniki są podziemne i tam jest zgromadzona woda. Komory do oczyszczania tej wody również są podziemne. I właściwie tylko będzie można zobaczyć efekt końcowy, finalny, gdzie woda po oczyszczeniu zostanie wykorzystana do podlewania zieleni, do zasilania stawów.
Zanim jednak efekty końcowe, plac budowy. Inwestycja zostanie zrealizowana w 5 etapach w latach 2025-2027. Projekt został złożony w ramach unijnego programu Feniks, czyli Funduszy Europejskich na Infrastrukturę, Klimat i Środowisko, i otrzymał najwyższe dofinansowanie w wysokości 166 milionów złotych. Łączny koszt inwestycji to 264 miliony złotych.